Cześć, witam serdecznie w dwunastej, a już przestanę pokazywać może palcami, dwunastej już części Warhammera. Idziemy sobie przez świat Warhammera, zabijając fragi. Orki. Robić fragi na orki. Fragi, orki, orki, fragi. Robimy rzeź na orkach. Dotarliśmy już... Mi się włącza ten Steam. Dotarliśmy dalej, na farcie udało nam się wskoczyć przez bramę. Jak nie widzieliście, to zachęcam oglądać poprzednie części.
I thought the spire to be a ground to space battle.
It is. With a few modifications, it also makes an ideal firing tower. The energy pulse should not damage the spire.
Aha.
You do not sound confident.
Improvisation and experimentation go hand in hand.
Hmm. No to ciekawie. E, dobra. E, już nie pamiętam, co chciałem powiedzieć, wybaczcie. Na pewno dowiemy się w trakcie. A widzisz. To trzeba zobaczyć, co to się tam dzieje, panie Fox. Trzeba zobaczyć. Ale w międzyczasie zachęcam do oglądania. Eee, takie easy orki to szkoda. Szkoda na nie e, Boltera. Zróbmy to szybko. O, tego nie lubię. To wybucha bardzo.
The blood of martyrs is the seed of the Imperium.
No właśnie. To właśnie w ten sposób wybucha. To właśnie w ten sposób wybucha. Um, lecimy dalej. Lecimy dalej z tematem. Zróbmy to szybko. W sumie, jakby nie było, fabuła jest długo prowadzona. Nie pamiętam, jaki jest czas przejścia tej gry. Ile sobie go na, ile twórcy sobie go wycenili. O! W sumie zabijam ich własną bronią, jakbyście nie zauważyli. Ale tak to jest, jak e, orki są e, taką naturą atakujących. E, może myślałem, że skąd się nasz tutaj wziął? Orki to jest w ogóle taka śmieszna rasa, gdzie oni atakują szarżami, jakbyście zauważyli. Nie zauważyli. E, I oni mają to do tego, że nie myślą, jak atakują. I to to samo tyczy się e, tego e, gry Warhammera, jeżeli chodzi o planszówkę. Tam też, z tego co pamiętam, były jakieś specjalne rzuty kością, żeby nie wypaść z, e, z tego e, Żeby nie zrobić problemu, jeżeli chodzi o atak, bo zawsze można było coś ekstra tam nakombinować. Nigdy nie grałem rasą orków, jeżeli chodzi o Warhammera czterdzieści. Miałem Imperium, Space Marinesów. Udało mi się jeszcze kilkoma innymi rasami grać. Tałami jeszcze grałem chyba. Tau. Eee, ale tak to, tak to jakoś niezbyt mi się udało inne rasy ogrywać. Na pewno nie grałem orkami, to jest pewne. Orki były poza moimi e, możliwościami. Moi znajomi nie grali orkami. Może dlatego. Dobra, moi są nieśmiertelni, zauważyłem. W sumie czemu ja snajperki nie wyciągnę? Kurde, jeszcze serio? Trzymałem ten yy, A klawisz. Się przesuwałem w trakcie, kiedy chciałem strzelić. Masarnia. Na pewno mam tędy iść? Dobra, zapisywanie, więc na pewno tędy mam iść. <laughs> A, graliśmy wcześniej Fortnite'a. Teraz mamy czas na Warhammera. No nie, no serio, nie będę raz kanona męczył na to. To są takie gobliny. One się potykają i giną. <laughs> Oh no, no właśnie, panie Fox. Oh no.
These pipes lead into the facility's sub-basements.
Mhm.
And here is our entrance.
Na pewno będzie tutaj sporo wrogów. Coś tak czuję. Taki smrodek orka wyczuwam w tym momencie. Są blisko. O, dziesiąty rozdział. Dom tajemnic.
What can we expect inside, Inquisitor?
Oh yes, just a few defenses. What comprises a few, Inquisitor?
Just a few. <laughs>
Servo turrets, mostly. Set to eliminate orcs? Set to eliminate anything with the misfortune to move within their range.
Czemu mnie to nie dziwi? Będą nas atakować serwoczaszki jeszcze teraz, zobaczycie.
Nie wiem, gdzie się mam ich spodziewać tak naprawdę.
Lockdown in effect.
A tam nic nie ma. Nie.
Sentry guns ahead.
O matko. Dobrze, że wziąłem ten laser cannon, las cannon tak zwany. Nie no, Dagmary nie ma, sam jestem. Dagmara jest na wyjeździe. Może będę chodził z las canonem. <gasps> Chimera. Jak się nazywał ten czołg? O, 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 nie ma naboi. To rympał, przypał. Dobra. Jest na lewo, na prawo.
Authorization required to implement security perimeter.
Missile launcher.
Już nie ma. Nie dziękujcie.
No way to move quickly with these guns everywhere. We need to shut them all down. I can do that from the central security room.
Then that is where we are headed.
Gdzieś tu słyszałem coś. Musimy się dostać do stróżówki, ale ja tu słyszałem jeszcze... Może to były dźwięk zamykających się drzwi. Raczej wątpię, żeby tak brzmiał.
Lockdown in effect.
No gdzie, gdzie znowu? O, tu jest. O fuck, nie mam czym strzelać już w to. Gdzie ty strzelasz? O kurde. Uff, dobra, to nie jest takie trudne do rozwalenia, jak się wydaje. Może myślałem, że to będzie cięższe. Ale dobra. Mało H P. Tu jest. Ale będzie się bał strzelić. Tak mi się go uda rozwalić? Dobra. Easy. <laughs> Bycie smart jest fajne.
A. Uda mi się z nim popogrywać, ale jednak nie. Dobra, mało H P. Już nie ryzykujemy. Wszedłem, a popatrzyłem się jeszcze na czat. W którą stronę mamy iść? Na pewno nie, tam się nie zaświeci. Idziemy tam, gdzie się świeci, to jest pewne. Aha.
Authorization required to implement security protocol.
A. Prosto w linię strzału. Ten się nie budzi? Takie misje musimy wykonywać. Myślałem, że będę latał Walkirią, ale jednak się okazało, że nie. Że to ja tylko strzelałem z Walkirii. O. Znajdźka zawsze spoko. Więcej znajdziek, tym lepiej. Mieć na końcu możliwość tak zebrania takich znajdziek za jednym razem. Jak coś pominąłeś. Cholera jasna. A w ciebie to już nie będzie strzelał, co?
Extermination protocol engaged.
Ultramarines. The logic engine thinks we are escaped Xenos specimens. There is a control panel in the side room. Get me there, and I can shut it down.
My to mi się naboje przydały. Okidoki. Tu musimy iść. For sure. Idziemy.
Level four complete. Extermination protocol engaged. Authorization recognized.
Dobra.
Protocol suspended.
The exit will open shortly, Captain. However, I'm afraid the servo turrets beyond this room remain primed.
Skoro są... Może czemu tak wchodzę jak... Dobra, to na pewno nikogo nie ma. Będzie, na pewno tam coś będzie. Aha, ręka orka. Wyczuwam orki.
O.
What is kept in these containers?
Specimens needed for my research.
Specimens, cages, operating theaters. This place reeks of Xenos filth.
That is the business of the Inquisition, Ultramarines.
Mhm. Zawsze tak jest.
This way, Ultramarines!
Inkwizycja zawsze robiła dziwne badania. Trochę się zagubiłem w sumie. Wydawało mi się przez chwilę, że my się cofamy. Okej, nie podoba mi się to pomieszczenie. Ale dobra, zróbmy to na hura.
Space Marine recognized.
Bolter Kraken. Aha, czyli... Gdzie jest ten Bolter Kraken?
The firing core is still active. Excellent.
If this is the firing core, Inquisitor, does it discharge through the whole facility?
No, not precisely. The core actually raises to the rooftop of the facility.
Mhm.
That is where the rest of the firing array is located.
To był taki pokaz, wiecie. Showroom nam uskutecznił. Dobra, biegajmy z tym laserem. Pewno nie ma tu żadnych serwoczaszek. Hmm. Aha. Okej, tu jeszcze jest. Ulala, to żem chycił. No to żem wychycił. Wszystkie? Chyba wszystkie. Coś będzie? Amunicja. Aha. To co ja lubię. Serwoczaszki, amunicja.
Nie, no nie mamy chyba tędy iść. Nie mówcie, że akurat udało mi się tak fajnie trafić. E, e. Też tam były drzwi, z które można było przejść. Tak? E, owszem. A, dobra, poczekajmy w takim razie. Niech oni tu poczekają sobie. Zobaczmy, co tutaj jest. Lubię, lubię odglądać, oglądać nowe rzeczy. Zwiedzać. Czuję się jak turysta, brakuje mi tylko aparatu. Selfie sticka. A myśmy chyba tędy... Tak, myśmy tędy weszli. Można było ominąć to w jakiś sposób. Precisely. Dobra. Się na sufit gapić częściej.
Xenos detected.
Okej. Coś znajdę ciekawego? Nie zupełnie. Nie zupełnie tu jest coś ciekawego. Pam, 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 pam. O, cię panie. Ciebie nie zauważyłem. Ciebie to jakoś nie chciało mi się chyba zobaczyć. Nas prowadzi. Tam się nic nie świeci, tam się nic nie świeci, tam też, no to tu jest jedyne wejście. Jedyne, jedyne w takim razie. O, krótkie przejście. Kolejny stan zapisany. O, dobra.
There. The command room is beyond those doors.
And those.
Jeszcze jakieś będą? O, Dobra, przysparza to dużo stresu. Nieoczekiwanego. Dobra, ale przynajmniej mamy więcej ammo i cały czas doładowany laser cannon. Czekajcie. Ja tylko pozwiedzam jeszcze, żeby mieć pewność w stu procentach, że nie pominęliśmy nic po drodze. To co, jeżeli Commander Room jest za tymi drzwiami, to chodźmy do Commander... No to co? Udało się dotrzeć do stróżówki. Czy czystości.
All the security measures will be down shortly,
Kolejna furia. Najpotężniejsza furia. Twoja furia przerasta od teraz w szybszym tempie.
Captain. I'm afraid they were the only thing keeping the orcs outside, however.
But you will be able to fire the weapon.
Indeed.
Hmm.
We had better do so quickly. This place will be awash with orcs before long.
Quickly.
Of course. Security systems disabled.
Authorization recognized. Releasing safeguard.
Please proceed to the generator room.
To co? Myślę, że chyba sobie na tym zakończymy. Będziemy kontynuować dalej w kolejnej części. Dzięki, że oglądaliście. Zapraszam do poprzednich części i zapraszam do następnych części. YouTube, na Twitch, na Instagram, na Facebook, na grupie na Steamie. Dużo tego jest. Dzięki wielkie, że oglądaliście i cześć, papa. Trzymajcie się, do następnego.